Cześć! Czytanie dla osób, które są po rozstaniu. Relacja wróci. Jakie są możliwości? Zobaczmy energetykę tejże historii. Karta numer 1, karta diabła. Karta, która mówi o tym, że tutaj trzeba wyswobodzić się ze starych schematów. Jest coś, czego kurczowo się trzymaliście, co spowodowało właśnie tę sytuację, w której aktualnie jesteście. Karta Królowej Mieczy, wpływy osób zewnętrznych również do tego doprowadzały. Tutaj trzeba mądrości, logiki, nie siły i nie działania nerwowo. Karta Rycerza Buław jest kartą, która mówi o tym, że jest szansa na zmianę tej sytuacji. Natomiast trzeba by było też zwrócić uwagę na otoczenie, środowisko, w którym funkcjonujecie. Zatem zmiana środowiska też może być mocno pomocna. Karta dwójki kielichów. Dzięki temu powrót do tej relacji jest możliwy. Dwójka kielichów jest zapowiedzią również spotkaniem twarzą w twarz. Jesteś po rozstaniu? Daj znać na dole w komentarzu, jak to czytanie rezonuje z Tobą. Życzę Wam pięknego dnia i dużo, dużo miłości.